Podróże z Jurkiem Owsiakiem, podróże z Jurkiem Owsiakiem, tym razem zupełnie nowe miejsce. Wenezuela. Wenezuela, czyli Ameryka Południowa, czyli lądujemy w Caracas, a następnie lecimy e, maleńkim samolotem do miejscowości Cumana. A tam próbujemy poznać, przyjrzeć się, w jaki sposób dzisiaj żyją mieszkańcy Wenezueli. Wnioski bardzo kolorowe, bardzo piękne i jedno słowo, którego musimy się wszyscy nauczyć. Mañana. Jutro. Najpiękniejsze słowo, jakie można sobie tylko wyobrazić, ponieważ rozwiązuje wszelkie problemy. Jeżeli ktoś ma problem, wystarczy powiedzieć mañana. Jutro być może się wszystko rozwiąże. Nie jutro, ale we wtorek o godzinie szesnastej trzydzieści premierowo, premierowo zapraszamy Was na pierwszą część podróży z Jurkiem Owsiakiem, czyli tym razem, moi drodzy, Wenezuela. Przepiękne miejsce i bardzo świeżutki materiał. A ja zapraszam Was na podróż po Wenezueli. Tylko skrawek tego wielkiego kraju obejrzymy, to dzięki naszym przyjaciołom, którzy zaprosili nas tutaj, aby pokazać, jak wygląda Wenezuela latem, czym może się pochwalić, co tu jest najbardziej piękne, kolorowe i w naszym programie Podróże z Jurkiem Owsiakiem taką właśnie Wenezuelę będziemy chcieli Wam pokazać. A to już jest prawda cała o tym miejscu. Tutaj już nie tylko gospodarz sobie to wymyślił, tylko jest to natura, czyli papuga prawdziwa, żywa, której my do Polski nie możemy wziąć, nie powinniśmy wziąć, tylko oglądać ją po prostu tutaj, w tym miejscu. Tata, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że tutaj jestem. No i ja też uważam, że jest w porządku. I muza wakacyjna, muza wakacyjna, zapraszam Was na premierę czwartek, godzina szesnasta trzydzieści. Spotkamy się z zespołem Ragatak, ale są to archiwalne zdjęcia z dwa tysiące pierwszego roku, yy, a więc festiwal Przystanek Woodstock, który wtedy się odbywał w Żarach. Teraz się odbywa w Kostrzynie nad Odrą. Wtedy w Żarach zespół Ragatak, który zaprezentował bardzo ciekawą muzykę, bardzo ciekawą mieszankę yy, stylów, ale także i wykonawców. Zapraszam na ich archiwalny dla nas występ, a ja przypominam, że pierwszego dnia, pierwszego sierpnia zaczynamy przystanek Woodstock tegoroczny od gwizdka Romana Polańskiego, potem cała nasza kolorowa banda otwiera festiwal i zespół D A P jest na scenie, e, polski zespół D A P, później Panteon Rokoko, Meksyk, Lipali Polska, Tribe After Tribe Południowa Afryka, Świetliki Polska, Lao Che Polska, Karbido Polska i na koniec gwiazda, pierwsza gwiazda e, europejska, czyli zespół Kreator z Niemiec i można powiedzieć spokojnie, oj, się będzie działo. A my tymczasem jeszcze raz zapowiadamy, przypominamy czwartek, godzina szesnasta trzydzieści, czyli muza wakacyjna, zespół Ragatak dwa tysiące jeden.
When the matty say I am on a say When the matty say I am on a say Go, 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 go. Say, I got to get away. There's a madman in the house. I got to get away. A madman in the house. I got to get away. There's a madman in the house.
I got to get away. A madman in the house. Let me no madman. There's a madman in the house. I got to get away. Let me no madman said I me no madman. But you want to laugh at your own little silly jokes, man. Let me no madman said I me no madman. But you want to laugh at your own little silly jokes, yes. Let me no madman said I me no madman. But you want to laugh at your own little silly jokes, man. Yo, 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 yo.
Wywiad z muzą. Tym razem spotkamy się z zespołem Gang Olsena, a na drugim biegunie z zespołem Trebunie Tutki. Dwa różne style muzyczne. Trebunie Tutki, taki rockowo-folkowe, bardzo naturalistyczne granie i Gang Olsena, czyli można powiedzieć yy, krótko, no, polscy Blues Brothers. Te dwa zespoły nie tylko zagrają, ale będą opowiadały o swojej muzyce i o sobie. W czwartek premiera o godzinie dwudziestej trzydzieści na kanale O T V.
Trebunie Tutki grają muzykę swoją, góralską. Twinkle Brothers grają swoje korzenne reggae.
I feel so happy, I feel contented. I have nothing to worry about. I have a roof over my head, no rent to pay. I feel so happy the day I build my house. I'm so lucky and stress-free. I don't worry the day I build my house.
Czasy, sami czasy, śpiewanie i granie, ale ja bardziej czasy budowanie. Kiedy zapachnie lasem, smrekową żywicą, kiedy już na węgłach płazy jasno świecą.
My house have a big backyard where my children can play.
Jarocin to stały program na kanale O T V. Od momentu, kiedy zdobyliśmy naprawdę fantastyczne, historyczne, już teraz można powiedzieć, materiały z tego festiwalu, nakręcone wszystkie przez Jurka pa- Pawletę, możemy jeszcze bardziej urozmaicić nasz materiał, który jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Tym razem pokażemy wam występ zespołu Kat, metalowej legendy polskiej sceny metalowej na festiwalu Jarocin w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku oraz pokażemy wam niesamowite, no teraz można powiedzieć absolutnie nie tylko archiwalne, ale o ogromnej wartości historycznej zdjęcia z osiemdziesiątego szóstego roku. To, co ta kamera rejestrowała, pokazywała ludzi, pokazywała atmosferę. Zobaczycie, jakimi samochodami jeździli, jeżeli w ogóle jakie samochody się pojawiają, jak byli ubrani, jak wyglądali. Często teraz można powiedzieć, że wasi Rodzice, bo to oni często wspominają ten Jarocin z rozrzewnieniem, czyli wszystko po tym Jarocinie skończyło się bardzo dobrze, chociaż prawie całe media ówczesne pisały, że jest to Sodoma i Gomora. My to znamy skądś, bo także kiedy my organizowaliśmy pierwsze przystanki Woodstock, czytaliśmy to samo o naszej imprezie. Poniedziałek, godzina dwudziesta trzydzieści, premierowy Jarocin, absolutnie bombowe i topowe foty.
Każdy ten swój los wkładał, wkładał i obciążał ten Jarocin w swoją własną ewentualnie karierą. To było jedno z nielicznych miejsc, aczkolwiek festiwali było wiele, ale nie tak spektakularnych.
Nieodmiennie fani gier komputerowych są obok nas. Mało tego, ostatnio przeczytałem, że jest ich w Polsce kilka milionów. Dlatego program High Score jest dedykowany im wszystkim. A co zobaczymy w najnowszym High Score? Posłuchajcie. Środa, godzina szesnasta trzydzieści, premierowy program High Score. O czym będzie? Słuchamy.
W najbliższym odcinku High Score zobaczycie najgorętsze gry komputerowe, wśród których znalazł się Metal Gear Solid cztery autorstwa Hideo Kojimy. Sam Cliff Bleszyński z Epic Games zaprezentuje multiplayerowe tryby Gears of War dwa.
Hey, what's up, guys? I'm Cliff Bleszinski, and I'm design director here at Epic Games, and you're about to see exclusive and never-before-seen footage of Gears of War two's multiplayer.
Mamy też gorący materiał prosto z E A Sports Vancouver.
To watch, to watch High Score. Okay. Hi, I'm Paul Hossack, the producer on FIFA oh nine on the P C. Tune in Wednesday at half past four to watch High Score.